Lepiej się przygotuj, bo wypadnę ze swoich małych kapciuszków. Skła. Dujesz czas na swojego tatę, masz oczy jak dziecko z Downem i do szkoły kanapki z gałem. Jak mama ci wchodzi do pokoju, to mówisz: czekaj, wale. Przynosisz wstyd całej rodzinie i się w niej nie liczysz, bo choćbyś bardzo chciał, to kuzynki nie zaliczysz. Mam łydkę większą od ciebie, a ty masz nogi jak Woody Woodpecker. Daj na blaster, co w łazience, co syngi mi przyszło dłusko, co obszczałem że swojego pieska. Kurwo, swoją drogą to co to ma być za pies? Przecież on wygląda, jakbyś dał mu ulon i mówił zjedz. Masz wodę do dupy i wodę w głowie. Co to za chujowe profilowe z papugami? Jesteś pizną, co robisz męskie przebierani, gdy kotrzesz przy wietrze.
Squat.
Niebo ci zimno, tylko dlatego, że cię zdmuchnie szybko. Polecisz jak twoja babcia na schodach. Masz włosy jak łoniaki wikinga. Na samoniaków nie masz, bo tylko coś małe, coś to dynda. Jakbyś mógł się z kimkolwiek bić, to tylko ze sprzętem. Ale i tak sprzętu nie udźwigniesz, bo jesteś słabym impotentem. Spadłeś się jak niemiecki tatuś na Oktoberfeście. Nie sięgasz do górnej półki, nawet jak stoisz na podejście. Gdy się pesos wybura, już cię nie ma, bo jesteś tak małym i łatwym celem do usunięcia. Jak widzisz dziesięciolatka z autyzmem, to pogrążasz się w strachu, bo on w porównaniu do ciebie jest wielkości jebanego gmachu. Nie, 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 destroyer.